Jak doskonale wiecie, zdania co do decyzji i wypowiedzi Adama Glapińskiego od lat dzielą nie tylko ekonomistów, ale nawet postronnych obserwatorów. Jednego nie można mu jednak odmówić – bardzo dobrej decyzji o zwiększeniu rezerw złota. Już teraz rezerwy kruszcu NBP zbliżają się do 400 ton, a ich udział w aktywach rezerwowych to 15%. Docelowo ma to być 20%, zatem wszystko wskazuje na to, że to jeszcze nie koniec zakupów. A czy zastanawialiście się kiedyś, ile Narodowy Bank Polski mógł na tym złocie do tej pory zarobić? Za chwilę poznacie odpowiedź, a ja już w tym miejscu mogę zdradzić, że są to gigantyczne wartości. W ostatnich latach opinia publiczna emocjonowała się znaczącymi zakupami złota przez Narodowy Bank Polski. Inwestorzy i przedstawiciele branży finansowej generalnie te zakupy chwalili, natomiast nie brakowało też głosów, że to zbędny wydatek, zwłaszcza że spora część tego złota i tak znajduje się poza granicami Polski. Z rocznego sprawozdania NBP wiemy bowiem, że niemal 105 ton polskiego złota zgromadzone jest w skarbcach NBP. Natomiast cała reszta, a więc obecnie niemal 300 ton, ponieważ całość wynosi po sierpniowych zakupach 398 ton, znajduje się w skarbcach Banku Anglii w Londynie oraz w skarbcu Nowojorskiej Rezerwy Federalnej, który to kojarzyć możecie na przykład z trzeciej części Szklanej Pułapki. Na początek kilka słów na temat tego, dlaczego NBP kupuje złoto. Zwiększanie jego ilości w rezerwach wzmacnia stabilność finansową Polski. W sytuacji poważnych zawirowań w systemie finansowym, np. szybkiej utraty wartości złotego bądź w ogóle podważenia wiarygodności walut fiducjarnych, pozbawione ryzyka strony trzeciej aktywo twarde w postaci złota jest bardzo istotnym elementem w zarządzaniu ryzykiem. Pozbawiona ryzyka strony trzeciej oczywiście tylko pod warunkiem, że byłoby w posiadaniu NBP. Ale do tego, dlaczego 3/4 polskiego złota znajduje się za granicą, jeszcze powrócimy. Teraz spójrzmy na to, ile kruszcu Narodowy Bank Polski zgromadził do tej pory. Na stronie NBP znajdziemy informacje na temat aktywów rezerwowych, których historia sięga 1998 roku. Niestety nie znajdziemy tam informacji o ilości złota w posiadaniu naszego banku centralnego, ale jedynie jego wartość. Resztę trzeba już policzyć na własną rękę. Ponieważ interesowały mnie głównie zyski na złocie zakupionym w ostatnich latach, do kalkulacji brałem pod uwagę dolarową cenę złota z porannego fixingu LBMA i kurs dolara podawany przez NBP. Ani jednych, ani drugich danych nie udało mi się znaleźć w wystawionym pliku w postaci zagregowanej, a dostępne były tylko pojedyncze wartości na stronach LBMA i NBP. Zatem dla ułatwienia do 2018 roku, a więc początku ostatnich wielkich zakupów, skorzystałem już z danych STUK, na bazie których budowany jest wykres ceny złota w PLN. Różnice między tymi metodologiami są jednak kosmetyczne i nie mają większego znaczenia dla obliczenia zysku z posiadanego złota.
Zwłaszcza że i tak interesuje nas tylko rząd wielkości. Ponadto zwracam uwagę, że w przypadku publikowania wartości rezerw złota na koniec każdego miesiąca nie znamy dokładnych cen jego zakupu z poszczególnych dni. W kalkulacji przyjąłem więc, że cały zakup, ale i sprzedaż, bo takowe w niewielkich ilościach także się zdarzały, zrealizowany został po cenie z ostatniego dnia roboczego miesiąca. Alternatywnie można także posłużyć się średnią ceną z danego miesiąca. I ostatnia kwestia. Wyliczenia oparte są na zaokrągleniu uncji trojańskiej do 31,1 grama, zamiast używania wartości z dokładnością do siódmego miejsca po przecinku. Poprawność przyjętej metodologii sprawdziłem z kolei na kilku ostatnich rocznych sprawozdaniach finansowych NBP, gdzie znajdziemy ilość posiadanego złota w uncjach oraz tonach na koniec grudnia. Znając więc wartość złota posiadanego przez NBP i cenę, którą NBP przyjmuje do kalkulacji swoich rezerw, możemy teraz policzyć ilość kruszcu na każdy miesiąc. Zaczynając więc od 1998 roku, przez pierwszych kilka miesięcy NBP był w posiadaniu nieco ponad 28 ton złota, by w czerwcu 1998 roku zrealizować spory, jednorazowy zakup ponad 74 ton. Po tym zakupie rezerwy złota wynosiły około 103 tony i pozostały bez większych zmian do połowy 2018 roku, kiedy to już za kadencji prezesa Glapińskiego podjęta została decyzja o zwiększeniu rezerw złota. Od lipca do października pojawiło się nieco ponad 25 ton, natomiast w maju i czerwcu 2019 roku dołożono niemal 100 ton. Zakupy te skierowały wielkość rezerw złota do łącznie 228,6 ton i wartość ta, poza kosmetycznymi zmianami, pozostawała w tych okolicach do kwietnia ubiegłego roku. Wówczas zaczęto zwiększać rezerwy złota i do listopada pojawiło się kolejnych 130 ton. Po paru miesiącach pauzy w zakupach te ruszyły ponownie od marca i do sierpnia pojawiło się ponad 39 ton, kierując całość rezerw w stronę niemal 398 ton. Skoro więc znamy ilość złota z poszczególnych miesięcy, możemy policzyć różnicę, a znając cenę złota w konkretnym miesiącu, sprawdzić, jaki wynik na tej ilości wygenerowany został w odniesieniu do ceny bieżącej. W tym miejscu ważna uwaga. Mówimy cały czas o tak zwanym papierowym, niezrealizowanym zysku, bowiem złoto nie zostało wciąż sprzedane. Ponieważ materiał ten przygotowywany był już w ostatni weekend, zatem za cenę bieżącą przyjmujemy zamknięcie z poprzedniego piątku na poziomie 9980 zł za uncję. W tej sytuacji, jeśli zliczymy wszystkie wyniki z poszczególnych zakupów lub sprzedaży, otrzymujemy za kadencji profesora Adama Glapińskiego, czyli od 2016 roku, ponad 28 miliardów złotych na plusie. Jeśli z kolei dodamy do tego całą historię, sięgającą roku 1998, zysk wygenerowany z tytułu posiadanego złota przez NBP wynosi prawie 58 miliardów złotych. W największej mierze dołożyły do niego posiadane na początku 1998 roku 28 ton oraz czerwcowy zakup ponad 74 ton.
Zauważcie bowiem, że cena uncji wynosiła wówczas nieco ponad 1000 zł, czyli niemal dziesięciokrotnie mniej od ceny obecnej. Poza wykresem zmian rezerw złota w tonach, zobaczcie również, jak zmieniał się jego udział w całości aktywów rezerwowych. Od końcówki lat 90., gdy rezerwy wskoczyły na poziom około 103 ton, ich udział wahał się najczęściej w rejonie nieco ponad 3% do momentami nieco powyżej 5%. Prawdziwy zwrot zobaczyliśmy po zakupach z lat 2018-2019, który podprowadził udział złota w stronę 10%. Jak wiecie, w ostatnich latach prezes NBP wspominał, że zamierza doprowadzić ów udział do 20%. Według ostatnich danych, a więc za sierpień, udział złota w całości aktywów rezerwowych przekroczył 15%. Można więc przyjąć, że przed nami kolejne miesiące realizacji zakupów kruszcu przez NBP. Wartość tych 398 ton według wyceny na koniec sierpnia to z kolei niemal 125 miliardów złotych. Na początku materiału wspomniałem Wam, że tylko 105 ton złota znajduje się pod naszą kontrolą. Natomiast cała reszta zdeponowana jest w Banku Anglii oraz w nowojorskim oddziale Rezerwy Federalnej. Musimy wziąć pod uwagę, że w sytuacji konieczności nagłego skorzystania z tychże rezerw dobrze jest, aby fizycznie zlokalizowane było blisko jakiegoś ośrodka handlowego, a takowym jest na przykład Londyn. Wówczas transakcja opiera się tylko na sporządzeniu odpowiedniej dokumentacji, bez konieczności ponoszenia logistycznych kosztów związanych z transportem z kraju sprzedającego do kupującego. Złoto w takim skarbcu może wręcz pozostać na półce, a zmieni się jedynie jego właściciel. Posiadanie większych rezerw złota, a według Światowej Rady Złota znajdujemy się obecnie na 12. pozycji na świecie, jest pozytywnie odbierane przez międzynarodowych inwestorów oraz agencje ratingowe. Można by sobie zadać pytanie, jak w obliczu toczącego się za naszą wschodnią granicą konfliktu wyceniane byłyby polskie aktywa, gdyby nie posiadane przez NBP złoto. I tu przechodzimy do sedna, czyli dlaczego NBP kupuje tak dużo złota i przed czym próbuje nas zabezpieczyć. Przeglądając wypowiedzi czołowych polskich i zagranicznych polityków, można się pokusić o pewne wnioskowanie dotyczące scenariusza, w którym fizyczne złoto mogłoby się okazać szczególnie przydatne. Podrzucę Wam tylko kilka wydarzeń i wypowiedzi dotyczących tego, co przed nami, a wnioski wyciągnijcie już we własnym zakresie. W lutym tego roku z ust Donalda Tuska padły pamiętne słowa: my w Polsce też musimy zdać być może najtrudniejszy egzamin od niepamiętnych lat. O czym przeczytać możemy chociażby na portalu Czysta Polityka w publikacji z 22 lutego. Kilka dni przed tymi słowami, w trakcie kampanii do wyborów samorządowych z ust marszałka Sejmu Szymona Hołowni padają deklaracje o chęci wgniatania Putina w ziemię. A mówimy o prezydencie kraju posiadającego ponad 6000 ładunków nuklearnych. Z kolei 3 tygodnie później premier Tusk z prezydentem Dudą udają się na wspólne spotkanie do Waszyngtonu.
W publikacji Rzeczpospolitej z 13 marca dowiemy się, że tematem rozmów były m.in. wydatki na obronność w krajach NATO. Jest to jednak o tyle dziwne, że to nie my mamy problem ze spełnieniem poziomu 2% względem PKB, a w Europie jesteśmy pod tym względem wręcz prymusami. Poszczególne wypowiedzi polityków to jedno, ale ważna jest także postępująca zmiana narracji. Jeszcze w lipcu szef MSZ Radosław Sikorski rzucił tylko pomysł strącania rakiet nad terytorium Ukrainy, by na początku września oznajmić, że jest to już nasz obowiązek. Mało kto zadaje jednak pytanie, jak takie zestrzeliwanie miałoby w praktyce wyglądać. Czy przypadkiem nie wymagałoby naszej militarnej obecności na terytorium Ukrainy i nie byłoby tym samym przystąpieniem do konfliktu między Rosją a Ukrainą? Jeśli śledzicie ostatnią informację na temat tego konfliktu, słyszeliście zapewne o pomysłach zezwolenia Ukrainie na użycie rakiet dalekiego zasięgu, których można by użyć do rażenia celów znajdujących się setki kilometrów w głąb Rosji. Abstrahując już od tego, że jest to sprzęt dostarczany przez Zachód, jego obsługa wymaga specjalistycznego przeszkolenia, a więc prowadzona musiałaby być również przez żołnierzy NATO, ale i wymagać użycia amerykańskich i natowskich satelitów do naprowadzania na cel. Decyzja o użyciu takiego sprzętu obsługiwanego przez natowskich żołnierzy byłaby wejściem NATO w bezpośredni konflikt z Rosją, o czym jednoznacznie zresztą świadczy stanowisko Putina, który w ostatnich dniach odniósł się już do tych rozważań przedstawicieli Zachodu. Za udostępnieniem Ukrainie takiego sprzętu jest chociażby premier Kanady Justin Trudeau, co zobaczyć możecie w jego wypowiedziach z 13 września, tym razem cytowanych przez Reutersa. Tego pana kojarzyć możecie chociażby z pacyfikowania konwoju wolności, jaki przetoczył się przez Kanadę w 2022 roku w ramach pokojowego protestu przeciwko restrykcjom covidowym. Biorącym w nim udział kierowcom ciężarówek blokowano konta w banku i takimi sankcjami ryzykował też każdy chętny do okazania wsparcia protestu. O rakietach dalekiego zasięgu rażących terytorium Rosji wypowiedział się też sekretarz generalny NATO Jens Stoltenberg, któremu kadencja kończy się 1 października. Z jednej strony czytamy, że z zadowoleniem przyjął rozmowę na ten temat, aczkolwiek z drugiej od razu asekurował się, że wsparcie dla takiej inicjatywy zależy od decyzji poszczególnych krajów wchodzących w struktury NATO. Pełne wsparcie dla finansowania konfliktu okazał też minister spraw zagranicznych Wielkiej Brytanii David Lammy, oferując półtora tygodnia temu finansowanie rzędu 800 milionów dolarów. Do tego dodajcie dość nagłą wizytę sekretarza stanu USA Anthony'ego Blinkena sprzed tygodnia, który odwiedził tylko Londyn, Kijów oraz Warszawę, a także doniesienia szwajcarskiego Die Weltwoche na temat tego, że Pentagon rozpisał przetarg na badania, jakich szkód można spodziewać się w przypadku wojny nuklearnej w Europie. Szacunkowa wartość kontraktu, który zostanie przyznany, to 34 miliony dolarów. Przede wszystkim Departament Obrony USA chce wiedzieć, jakie skutki będzie miała wojna nuklearna dla sektora rolnego i środowiska. Pentagon chce początkowo skupić się na państwach byłego bloku wschodniego i zachodniej Rosji.
Ostatnią kropką w tym zestawie do samodzielnego połączenia niech będzie decyzja Niemiec w sprawie zawieszenia strefy Schengen i przywrócenie kontroli na granicach. Oficjalnie to skutek mocnego wyniku AfD w wyborach do parlamentu Turyngii i chęć bronienia się przed napływem nielegalnych imigrantów. Gdyby jednak stało się tak, że decyzjami zachodnich polityków, wśród których nie widać chęci do rozmów pokojowych, za to nie brakuje chętnych do dalszego podszczypywania Rosji, w naszym regionie zrobi się gorąco, Niemcy z pewnością zechcą uniknąć najazdu ludzi uciekających przed konfliktem, w czym szczelnie zamknięte granice z pewnością by pomogły. Wracając więc do potężnych zakupów złota przez Polskę i przechowywania 3/4 kruszcu w Londynie i Nowym Jorku, może się także okazać, i tu zaznaczam, że jest to tylko moja spekulacja, że jest to już szykowanie płaciwa za ewentualną pomoc ze strony naszych sojuszników. Sojuszników bynajmniej na etapie deklaracji. W sytuacji, w której mleko się rozleje, polski złoty podzieliłby losy hrywny, a złotem będzie się można rozliczyć jak zawsze i z każdym. Aby nie kończyć naszego spotkania tak pesymistycznie, korzystając z faktu, że dzisiaj jest 20 września, wrzucę Wam jeszcze małą ciekawostkę. Ciekawostkę będącą przestrogą przed nadmiernym opieraniem się na opiniach prasy mainstreamowej. Otóż równo 2 lata temu ukazała się pamiętna okładka The Wall Street Journal, z której dowiedzieliśmy się, że złoto traci status bezpiecznej przystani. Jeśli teraz umieścimy tę publikację na wykresie złota, ta pojawiła się dokładnie w tym miejscu, równo 6 dni przed dołkiem. Od tej pory wydarzyło się to.